Wybierając się na ekspedycję po sawannie danych, niezwykle ważne jest zrozumienie, co oznacza średnia. Podobnie jak lwy gromadzące się wokół wodopoju, dane często grupują się wokół centralnej wartości. Tę kluczową wartość, wokół której skupiają się dane, nazywamy miarą tendencji centralnej. Istnieją trzy główne miary tendencji centralnej: moda, mediana i średnia arytmetyczna. Każda z nich oferuje inny punkt widzenia na centrum zbioru danych. Te miary pomagają nam zrozumieć, gdzie skupiają się dane, ułatwiając interpretację nawet bardzo dużych zbiorów. Moda to taki zwierzak na sawannie danych, którego spotykamy najczęściej. Mówiąc prościej, moda to wartość, która pojawia się w zbiorze danych najczęściej. Wyobraźmy sobie stado zebr przy wodopoju. Jeśli policzymy paski na ich grzbietach i okaże się, że najwięcej zebr ma ich po dziesięć, to dziesięć będzie modą dla liczby pasków w tym stadzie. Moda jest szczególnie przydatna, gdy analizujemy dane podzielone na kategorie, takie jak kolory czy gatunki zwierząt. Na przykład obserwując stado słoni i zauważając, że dominuje szary kolor, e, możemy powiedzieć, że szary to moda dla koloru słoni w tym stadzie. Należy jednak pamiętać, że moda nie zawsze jest najlepszym odzwierciedleniem centrum danych. E, w przypadku danych niesymetrycznych lub wielomodalnych, moda może dawać mylne wrażenie. Wyobraźmy sobie stado flamingów, w którym dominuje różowy kolor, ale jest też kilka pomarańczowych osobników. Różowy będzie modą, ale nie możemy zapominać o istnieniu pomarańczowych flamingów. Nasz drugi odkrywca, mediana, wskazuje wartość znajdującą się dokładnie pośrodku zbioru danych. Aby znaleźć medianę, musimy najpierw uporządkować dane od najmniejszej do największej wartości, niczym mrówki niosące liście w równym rzędzie. Mediana to wartość niesiona przez mrówkę znajdującą się dokładnie pośrodku tego szeregu. Jeśli liczba danych jest nieparzysta, mediana to po prostu wartość środkowa. Proste, prawda? Wyobraźmy sobie, że mierzymy długość języków pięciu kameleonów i ustawiamy je od e, najkrótszego do najdłuższego. Mediana to długość języka trzeciego kameleona. Jeśli liczba danych jest parzysta, mediana to średnia arytmetyczna dwóch środkowych wartości. Pomyślmy o dwóch nosorożcach, które przyjaźnie ocierają się o siebie rogami. Mediana ich wagi to suma wag obu nosorożców podzielona na dwa. Co ważne, mediana jest odporna na wpływ wartości skrajnych, dlatego w przypadku danych o dużej rozpiętości może być bardziej wiarygodnym wskaźnikiem niż średnia arytmetyczna.
Mediana jest jak potężne drzewo baobab, niezachwianie stojące pośród sawanny danych, niewzruszona na zmienne wiatry wartości skrajnych. Rozdział czwarty. Zanurzmy się w świat średniej arytmetycznej. Średnia arytmetyczna to prawdopodobnie najbardziej znana miara tendencji centralnej. Obliczamy ją, sumując wszystkie wartości w zbiorze danych i dzieląc wynik przez liczbę tych wartości. Innymi słowy, średnia arytmetyczna pokazuje, jaką wartość miałaby każda dana, gdybyśmy rozdzielili je wszystkie równo. Wyobraźmy sobie grupę surykatek, które dzielą się smakowitym skorpionem. Średnia waga surykatek to suma wag wszystkich osobników podzielona przez ich liczbę. Należy jednak pamiętać, że średnia arytmetyczna jest wrażliwa na wartości skrajne. Jest jak delikatna pajęczyna, która drży pod wpływem najlżejszego nawet podmuchu wiatru. Jeśli do stada żyraf dołączyłby słoń, średni wzrost zwierząt znacząco by wzrósł, mimo że większość żyraf pozostałaby dużo niższa. Dlatego też analizując dane o dużej rozpiętości, musimy zachować ostrożność, interpretując średnią arytmetyczną. Rozdział piąty. Wpływ kształtu rozkładu na miary tendencji centralnej. Kształt rozkładu danych ma kluczowe znaczenie dla wyboru odpowiedniej miary tendencji centralnej. Wyobraźmy sobie idealnie symetryczny łańcuch górski. W przypadku rozkładu symetrycznego średnia arytmetyczna, mediana i moda pokrywają się. Jednak w przypadku rozkładu asymetrycznego wartości te będą się od siebie różnić. Jeśli rozkład jest skośny w prawo, to znaczy, że ma długi ogon po prawej stronie, średnia arytmetyczna zostanie przeciągnięta w tym kierunku. Analogicznie w przypadku rozkładu skośnego w lewo, średnia arytmetyczna będzie bliższa wartościom mniejszym. Zrozumienie kształtu rozkładu danych jest niezbędne do wyboru odpowiedniej miary tendencji centralnej. Rozdział szósty. Podsumowanie. Jak wybrać właściwą miarę? Każda z miar tendencji centralnej oferuje nam inny punkt widzenia na centrum zbioru danych. Moda podkreśla najczęściej występującą wartość, mediana wskazuje środek zbioru danych, a średnia arytmetyczna pokazuje uśrednioną wartość dla całego zbioru. Wybór odpowiedniej miary zależy od charakteru danych oraz od pytań, na które chcemy uzyskać odpowiedź. Niczym mądry żółw, który ostrożnie stawia każdy krok, musimy starannie dobierać miary tendencji centralnej. Zrozumienie zalet i wad każdej z nich pozwoli nam odkryć ukryte zależności i historie zapisane w danych. Świat analizy danych jest pełen niespodzianek i odkryć. Opanowując sztukę posługiwania się miarami tendencji centralnej, możemy śmiało żeglować po oceanie danych, odkrywając ich tajemnice i znaczenie.